Dzień dobry, znajdujemy się w Gliwicach, miejsce Politechniki i miejscu, w którym bardzo wiele firm branży I T oraz różnego rodzaju technologii yy, postanowiło umiejscowić swoje siedziby lub filie. Yy, prezentujemy dzisiaj osiedle, yy, które jest zlokalizowane zaledwie dwa kilometry od rynku i około trzech, trzech i pół kilometrów, yy, kilometrów od Politechniki w Gliwicach, a więc doskonała lokalizacja. Generalnie osiedle składać się będzie docelowo z siedmiu budynków. W tej chwili budynek pierwszy jest już w całości zasiedlony. Budynki będą budynkami siedmiopiętrowymi. Są już w części siedmiopiętrowymi. Przy czym na czwartym, piątym piętrze do sprzedaży, w sprzedaży są mieszkania z dużymi tarasami. W tej chwili widzimy tutaj duży taras właśnie, który jest mm, przynależny do mieszkania na czwartym piętrze budynku pierwszym. Oczywiście wszystkie mieszkania parterowe posiadają ogródki, natomiast mieszkania powyżej parteru od pierwszego piętra posiadają duże balkony. Mieszkania, które można kupić w tej lokalizacji, to od mieszkania o powierzchni od dwudziestu pięciu do mniej więcej pięćdziesięciu ośmiu metrów kwadratowych, a więc od kawalerki po czteropokojowe. Dodatkowy plus, można je dowolnie łączyć. Istotne jest również to, że budynek generalnie w całości wykonany jest z pustaka ceramicznego i również wszystkie ścianki działowe w budynku wykonane są z pustaka ceramicznego. Nie ma w związku z tym kłopotu w ich w zmianie, tak, położenia tych ścianek. Możemy je dowolnie modyfikować, niepotrzebne są na to żadne zgody, projekty i żadna dokumentacja. Budynki, wszystkie budynki posiadają podziemną halę garażową. Można tam wykupić indywidualne miejsce postojowe. Dodatkowo można wykupić indywidualne miejsce postojowe na parkingach naziemnych. W budynkach jest dziewięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt sześć mieszkań, w zależności od budynku. Teren osiedla będzie docelowo ogrodzony i zabezpieczony szlabanem sterowanym elektronicznie. Będzie to więc zamknięte, bezpieczne osiedle. Teren jest naprawdę bardzo duży, bardzo ładnie zagospodarowany, jak widzimy to już przy pierwszym budynku.
Oczywiście klatki standardowo, jak w inwestycjach pozostałych tego dewelopera, wykończone granitem oraz tynkiem mozaikowym. Budynki zabezpieczone domofonem. Budynki wyposażone oczywiście w windy, które zjeżdżają aż do poziomu minus jeden, czyli miejsca hali garażowej. W budynkach nie ma gazu, centralne ogrzewanie i ciepła woda pochodzą z sieci miejskiej. Natomiast do każdego mieszkania doprowadzona jest instalacja trzyfazowa, a więc żaden problem w podłączeniu urządzeń typu kuchenka indukcyjna czy inne urządzenia wymagające większego poboru mocy. Lokalizacja, jak już wspomniałam, jest doskonała. Bliziutko do centrum, niecałe cztery kilometry do Politechniki, a więc naprawdę niedaleko. Szybki wyjazd na D T S, czyli drogową trasę średnicową i bardzo szybko dostaniemy się dzięki temu do miast ościennych Katowice, Chorzów, Zabrze, jak również szybki wyjazd na trasę A cztery. Blisko mamy również tutaj centrum handlowe Arena. Dwa parki są w pobliżu, przystanki tuż przy osiedlu dla osób, które wolą korzystać z komunikacji publicznej. Doskonałe miejsce, doskonała lokalizacja, zarówno dla osób, które pragną kupić tu mieszkanie dla siebie po prostu, jak i dla osób, które myślą o inwestycji. W tych miejsc, w tym miejscu mieszkanie zawsze świetnie się wynajmie. Wracając do mieszkań, mieszkania wyposażone oczywiście, jak już wspomniałam, C O i ciepłą wodę z sieci miejskiej, w instalację trzyfazową. W budynku jest również światłowód. Co istotne, okna wyposażone w system filtrujący powietrze, czyli tak zwany antysmogowy. Bardzo dobre rozwiązanie dla alergików. Ponadto istnieje możliwość podłączenia, wykupienia tak zwanej opcji Smart Home, czyli systemu, który pozwala nam na monitorowanie zużycia mediów. Bardzo dobra opcja dla osób, które chcą wynajmować swoje mieszkania oraz pozwala nam na zakręcenie zaworów, zakręcenie, zablokowanie zaworów instalacji wodnej, centralnego ogrzewania lub też prądu poprzez aplikację ze swojego, ze swojego telefonu. Świetna, świetna opcja, bardzo, bardzo dobre rozwiązanie, dostępne tutaj naprawdę niewysokiej cenie w porównaniu z tym, jak kształtują się ceny takich systemów na rynku. Dookoła zielono, mimo tego, że jesteśmy blisko ulicy i kolejnego osiedla, naprawdę nie jest, nie jest tu hałaśliwie, wręcz przeciwnie. Bardzo, bardzo spokojne miejsce.
Zapraszamy gorąco.